Wczoraj byłem na pierwszym spotkaniu inicjatywy Filar od Nie wiem, ale się dowiem, która ma za zadanie wspierać mężczyzn w ich drodze życiowej. I powiem wam szczerze, to było coś niesamowitego. Cała otoczka. Ludzie naprawdę wspaniali. Pasją, zaangażowaniem, wszyscy ambasadorzy i w ogóle całe spotkanie było naprawdę niesamowite. Odbyło się ono w Katowicach, jakby co. Ale nie nagrywam tego shortsa po to, żeby pochwalić się, że zrobiłem sobie fotkę z Bezim, tylko dlatego, że chciałbym też was zaprosić do tego, zachęcić raczej do tego, żebyście się podejmowali takich działań, żebyście wyszli z domu, wyszli z tej swojej małej strefy komfortu i znaleźli jakieś miejsce, gdzie można poczuć naprawdę przynależność do jakiejś grupy ludzi, co jest naprawdę niesamowite i daje poczucie sensu. Ile mi to dało motywacji, ile mi to dało energii. No to jest niepojęte naprawdę. Takie jedno spotkanie potrafi naładować energetycznie na kolejny miesiąc. Stukajcie tam w czata GPT a propos swoich zainteresowań, czy są jakieś kluby, czy są jakieś zajęcia związane z tym, co kochacie robić, czy czym się interesujecie. Naprawdę warto, bo bycie w jakiejś grupie, przynależność to jest coś, czego nam bardzo często brakuje.